Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Spider i, i witajcie w takim pierwszej, znaczy się kolejnej serii, ciekawej serii, mianowicie będziemy sobie grać na pewnym serwerze, małym serwerze dziesięcioslotowym, ale bardzo fajnym serwerze. Może kilka słów o tym serwerze. Yy, oczywiście I P tego serwera macie w opisie mojego filmu oraz w adnotacji. Yy, serwer liczy dziesięć slotów, ma on kilkanaście, kil, raczej kilka pluginów na cuboid, oczywiście World Edit, World Guard, yy, L W C, czyli na zablokowanie skrzyń oraz część pieców oraz yy, to chyba byłoby na tyle z tych pluginów. Yy, oczywiście jest tutaj trzech y, właścicieli tego serwera. Jest to nawet fajny serwerek, można sobie pograć. To jest moja działka. Poprosiłem y, administratora, aby mi ją przyznał. Administrator bez problemu mi przyznał. Nazywa się Kakao, ale jest też dwóch innych. Za chwilę wrócimy na spawn i powiem wam nazwy tych ludzi, którzy są administratorami, do których y, powinniście zgłaszać wszelkie swoje, e, wiecie, problemy oraz inne sprawy. To jest taka moja działeczka, dość fajna, może sobie dom zbuduję. Tutaj buduję, robię sobie farmę. Yy, farmę, raczej uprawę yy, tego, uprawę zboża będę sobie robić. Gdzie są te moje wiaderka? Mniejsza z tym. Tutaj mam swoje wiaderka. Yy, I ja tutaj sobie będę właśnie grał, robił sobie survival i to jest taka właśnie fajna, fajna rzecz. Yy, dobra, tutaj mam y, upieczony pork chop. Dobra. Mody, na których gram, to jest mod, który wskazuje kordy. Tak, i tyle. Ale jeszcze postaram się wgrać minimapę Inventory Tweaks. No to może zaczynajmy. Powróćmy na spawn. Aby wrócić na spawn na serwerze, pamiętajcie, zazwyczaj się wpisuje ukośnik i spawn. I nie ruszając się, musimy poczekać około dziesięć sekund, aż nas zespawni do spawn. I tak, jest, przeteleportowało nas do spawnu, tak on wygląda, tak, taki materiał, tak jest zbudowany, dość fajnie to wygląda. Tutaj na początku mamy regulamin gry, czyli jeśli widzisz, że ktoś ma cheaty, zgłoś to adminowi. Zakaz budowania blisko spawna, nie reklamu, nie reklamuj innych serwerów, nie prowokuj graczy, nie obraczaj adminów oraz graczy, zakaz używania C P private na nie swojej działce, zakaz grożenia banem, inaczej wynagrodzimy to. Admin ma zawsze rację, zespawnowanie kick, nie kłamiemy, Nie prosimy administracji o itemy lub game moda, nie trolujemy, nie piszemy na kapsie i tutaj takie, wiecie, uwagi dotyczące miłej gry i rozgrywki. Ok, tutaj mamy informację, że subskrybujcie, łapkujcie polecany kanał YouTube, eventy codziennie o godzinie osiemnastej, miasto budowali, macie tutaj nazwę tych osób, jest to Leszcz, as as kropka p l, Kuki oraz Kakao. Tutaj mamy administrację i właścicieli, to są ci sami, te same osoby, które budowały ten serwer i admini nezytor kropka p l. Ok, w porządku. Yy, aby wrócić, znaczy się, aby spaść do miejsca, gdzie są działki, musimy po prostu idealnie w środek wycelować, żebyśmy się nie zabili. I tak leciutko nas tutaj uderzy i znajdujemy się w takim miejscu, który się nazywa, no nie wiem, też spawn, czy coś takiego. Tutaj mamy minkę świnki i takie różne duperele. A, o dobra, aby nie zagłębiając się w szczegóły, przedstawię wam, co można na tym serwerze znaleźć. Yy, na przykład mamy tutaj taki pokój, budynek, w którym możemy enchantować, czyli zaklinać swoje itemki. Mamy tutaj, mamy tu, mamy tutaj kilka mm, tych enchantment table, czyli stołów do zaklinania. I możemy, jeżeli mamy wystarczającą ilość expa, to sobie możemy tutaj zaenchantować. To jest dość wyso- wysoki poziom. Ja tutaj sobie zenchantuję na przykład swoją siekierę na pierwszy poziom. I mam Efficiency jeden. Mam zenchantowaną zbroję, możecie się domyślać, skąd mam yy, diaksy. Oczywiście mój kolega, który miał game moda, użyczył mi ich. Także to był właśnie yy, budynek, w którym enchantujemy rzeczy. Poproszę o dzień. Tutaj znajdujemy działki innych osób, które sobie wybudowali budynki lub, sobie, lub yy, gdy, gdy te budynki są w trakcie budowy. Yy, oprócz... Czekajcie. O, mamy dzień. Game mode, mo i na miesiąc to game, ale hosting. Czekajcie. No i tutaj mamy stacja A F K, czy A F K, nie wiem. Tam mamy świnkarnię, czyli tam jest taka sprawa, że jest takie jedno piętro z lawą, gdzie są dwa, bodajże czy jeden monster spawner świń. I tutaj poczekamy minuty i przez właśnie y, tą górną część tej świnki wypada, wypada po prostu świnia z upieczonymi pork chopami. I to jest też bardzo fajna sprawa.
Mm. Co by to jeszcze wam pokazać takiego? No nic, ogólnie możemy wyruszać w survival. Tutaj nie możemy nic kopać, ponieważ działa tutaj plugin o nazwie cuboid. A cuboid, jak wiecie, to lub może nie wiecie, jest to taki plugin do serwer, po prostu który za, y, zabrania nam, tylko admin może po prostu niszczyć dany teren. E, Także to jest taka fajna sprawa. Tutaj mi się wolno czanczki ładują, ale no niestety. Dobra. Yy, tam możemy sobie wyprawiać survival. Yy, także my sobie pójdziemy właśnie na survival, tak jak już to powiedziałem. Yy, tam są bagna i już tu widzę jakiegoś kurczaka bodajże, tak? To jest taka mini wysepka. Mm. No. Zenchantowany mam miecz do Ban of Artox chyba? Nie, Sharpness dwa i Knockback jeden. Tamten ma miecz zenchantowany na Ban of Artox. Także, no, nie zaczynam od początku, ponieważ nie wiedziałem, czy będę mieć motywację, czy nie, ale z okazji sześćdziesięciu dwóch widzów na, dziś, na dzień bieżący, to jest z mojej, z mojej strony naprawdę duże osiągnięcie, jak na, jak na takiego przeciętnego gracza jak ja. Yy, spróbuję się także jakoś zareklamować na YouTube. Ok, tutaj mamy drzewo. Pasowałoby sobie gdzieś znaleźć jakiś fajny ten. O, tutaj mamy glinkę i bardzo dobrze. Yy, jak wiecie, glinka się bardzo przydaje. Yy, czasami będę prosił admina, aby mi coś dał, a czasami nie, bo czasami on coś pożycza. Ale jak już wiecie, tutaj mamy glinę i to potem przepalamy na sztabki, cegł, ceglane sztabki, coś takiego. I potem z tych sztabek układamy na cztery i otrzymujemy bryki, czyli cegły. Ogólnie jest to bardzo fajne miejsce. Ja lubię bagna, tylko że jeśli zróżnicowany jest po prostu poziom ukształtowania terenu. Tak jak tutaj. Grzybki przydają się jak najbardziej. Możemy zrobić farmę grzybków. Na tym serwerze no jest dość fajnie, powiem wam szczerze. Nie zauważyłem tutaj jakichkolwiek rzeczy, które mogłyby mi przeszkodzić. Ok, wolno ładujące się czanczki. Czanczki. O, tam widzę owce. Yy, dlatego mam nadzieję, że sobie owcę upoluję. I bardzo chciałbym, aby tam były trzy owce co najmniej. A jeżeli jest jedna, to cóż. O i widzicie, fajny biom się wygenerował, taki leśny, wyżynny teren. W każdej chwili, jeżeli nie znamy drogi, no to możemy powrócić, używając komendy m, y, ukośnik i spawn. Dobra, weźmy sobie troszkę może drewna brzozowego. Posłuży on, no, to drzewo nam po to, abyśmy zrobili sobie taką fajną podłogę. Ogólnie nagrywam w jakości czterysta osiemdziesiąt p, a wiecie dlaczego? No ponieważ uważam, że na ra-, na razie właśnie takie dłuższe odcinki będą czterysta osiemdziesiąt p, ponieważ wolę Minecrafta na pełnym ekranie. Dobra. Ym. Tutaj mamy takie miejsce. Bardzo chciałbym poszu-, znaleźć jakąś owcę, wiecie? Ogółem bardzo mi się to podoba wszystko. Mamy już, widzicie, clay, czyli glina. Jeżeli ktoś nie wie z angielskiego, no to teraz już wie na pewno, że glina to jest clay po angielsku. Pasowałoby także mieć liście do dekoracji naszego domku i zrobimy sobie shearsy, czyli jak już powiedziałem, liście. Jeżeli zetniemy na przykład siekierą, to niestety nam nie wypadną. Jak już wiecie, to jest logiczne, że nożycami ścinamy liście z ogrodów. Także włączył mi się X-ray, którego nie używam, lecz mam go zainstalowanego, ponieważ na swoim singlu grając używam tego moda, ponieważ przedstawiałem w, y, Minecraft modyfikację i bawię się tym modem. Jak już wiecie, ten mod jest dostępny także na multi, a te diaksy, które miałem, otrzymałem od mojego znajomego, który miał game moda. Okej. Szukam teraz owcy jakiejś, wiecie? Owcy szukam. Świnka się też przyda, ale ja chcę owce. I to jest bardzo fajny, przyjemny teren. Już tak widać, ktoś tutaj kopał się tam na dół. No niestety musiałam też paść, ponieważ moja ciekawość doprowadziła do takich nieprzyjemnych skutków. Y, a myślę, że wykorzystam troszkę tego, troszkę tego drewna i się wydostanę. Okej. No dobra, szukamy dalej. Yy, podstawowe informacje dotyczące yy, programu do obróbki, no to jest Camtasia Studio w, w razie dalsz, w ciągu dalszym, ponieważ inne programy niestety albo crashują system, albo po prostu bardzo długo renderują, a tutaj się liczy czas przede wszystkim.
O, mamy dżunglę. Ale wiecie, ja szukam tutaj jedyną rzecz. Jedyna rzecz, która mi się naprawdę czyta. Bardzo wolno się ładują czanki i nie wiem czemu. Tutaj ktoś... Yy, słyszałem, że podobno motyko da się zniszczyć bedrock. Nie wiem, czy to prawda, ale nie będę, wiecie, praktykował tego. Okej. Tutaj ktoś robił takie jakieś dupne rzeczy. Nie wiadomo, co one oznaczają. Ten serwer jest fajny. Powiem wam szczerze, nie ma wielu pluginów, że, że nie ma wie-, ten serwer jest fajny, nie ma wielu takich pluginów, które by po prostu naprawdę komercjalizowały serwer, a komercjalizacja serwera to jest nic dobrego, jak kupowanie konta V I P i to wszystko. Wolę małe serwery, na którym są pluginy, ale nie ma ich tak wiele. Może jestem dość wybredny, ale naprawdę, naprawdę takie oczekiwania są bardzo fajne z mojej strony, nie wiem jak wasze. Ok. Yy, dobra, tutaj nic ciekawego nie ma. A, mamy ziarna kakaowca, czyli cocoa beans. Cocoa beansy. Czekaj, to się wymawia cocoa beansy. Tak. O, mamy cocoa beansy. Tam coś już jest zbudowane. Ciekawe, co to jest. Może jakaś arenka P V P czy coś takiego. Nie wiem, czy to są akurat warpy jakieś. Ale wiecie, już drugi dzień dopiero gram, bo mój znajomy dał mi I P. No jeszcze zobaczę, co to jest za miejsce jakieś ciekawe może. I powrócimy na spawn i skończymy ten odcinek. Rodzinka B będzie się pojawiać regularnie, może po, też inne seriale się pojawią. Okej, to jest jakieś gówno, można powiedzieć, ktoś zbudował. I czy to jest cuboid na to? Nie. I mamy stone bricki. I stone bricki wykorzystam sobie do budowy mojego domu. Oczywiście mój dom będzie drewniany, ale stone bricki przydadzą się do podstaw, do fundamentów, może do jakichś różnych podstaw. Jak już powiedziałem. Yy, wkrótce, ale to wkrótce, mam tu na myśli przyszły rok, za dwa lata, na pewno sobie zakupię nagrywarkę do gier P S trzy, nazywa się ona Dark Crystalizer H D, Crystal H D, czy coś takiego, Media Capture. Będę się starał y, puszczać za gameplaye z właśnie gry, y, z różnych gier na P S trzy, które posiadam w wersji najnowszej Slim. Yy, gry, które rozważam, no to na pewno będzie jakieś F P S-y, Assassin's Creed Brotherhood oraz yy, yy, no, W W E dwa tysiące trzynaście.
dwa tysiące dwanaście.
Dobra. Spawn. I poczekamy, zaniesiemy do skrzyni. Oczywiście, jeżeli skrzynię położycie oczywiście na swojej działce, to nikt nie będzie prawa miał jej zniszczyć, ani nikt nie będzie miał prawa jej otworzyć, ponieważ specjalnym pluginem jest ona zabezpieczona, L W C. Oraz powiem wam szczerze, że nawet gdy poprowadzicie i zbawicie creepera do tej skrzyni, to jeśli on wybuchnie, to nie pozostanie żadnej krzywdy wokół twojego terenu oraz działki. Okej, tak jak już widzicie, nie mogę nikomu zniszczyć to, co sobie wybudował. A jeszcze, żeby nikt mi nie robił glitchu i nikt chodził po mojej działce, to jest taki na to bardzo fajny sposób, powiem wam szczerze. Yy, tutaj jest działka, Karol B tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Tutaj drzewko zasadziłem. To drzewko będzie służyć jako naprawdę mój fajny punkcik widokowy z mojego domku. Wchodzimy i tutaj stawiamy, bodajże wystarczy, że... O, patrzcie. Stawiamy tutaj dwie, wiecie, bloczki desek i nikt, kto będzie chciał wejść, to będzie musiał zniszczyć to. A wiadomo, że zniszczyć się tego nie da, ponieważ to już jest zabezpieczone, zabezpieczone pluginem cuboid. Yy, dobra, uporządkujemy sobie w skrzyniach te wszystkie nasze rzeczy. Yy, mączka kostna, stone bricki, yy, oak sapling, to weźmiemy to, to niepotrzebne, to też nie jak na razie. Yy, także wiecie. Zapraszam i najpierw dziękuję za obejrzenie mojego filmu, to naprawdę pomogło mi w samopoczuciu. Także w następnym odcinku będziemy coś fajnego robić. Mam nadzieję, że dokończę swoją farmę. Żegnam się z wami i miłej nauki. Cześć!